Dodawanie automatycznego spisu treści, nagłówków oraz stopek. W tej lekcji dowiesz się, jak dodać do dokumentu spis treści w sposób automatyczny oraz jak go sformatować, odpowiednio wyrównać numery stron, dodać znaki wiodące dla numerów stron. Dowiesz się także, co to są nagłówki i stopki dokumentu oraz w jaki sposób je dodawać i modyfikować. Spis treści. Jednym z niezbędnych elementów dokumentów, których objętość przekracza kilka czy kilkanaście stron, jest spis treści. Ręczne tworzenie spisu treści może być bardzo męczące i czasochłonne i może prowadzić do licznych błędów związanych np. z wprowadzeniem pewnych zmian w treści, które nie zostaną później odzwierciedlone w spisie. Program Microsoft Word oferuje możliwość automatycznego tworzenia spisu treści. Aby jednak utworzenie spisu treści w sposób automatyczny było możliwe, należy w edytowanym dokumencie konsekwentnie stosować pewien zestaw stylów. Należy pamiętać o tym, aby tytuły wszystkich elementów, które mają znaleźć się w spisie, formatować z wykorzystaniem stylów o nazwach od nagłówek 1 do nagłówek 9. Dzięki temu program będzie znał strukturę tworzonego dokumentu i utworzenie spisu treści nie będzie dla niego trudnym zadaniem. Po utworzeniu spisu treści można wykorzystać go do szybkiego poruszania się po dokumencie. Po kliknięciu wybranego elementu w spisie treści będzie można przenieść się do odpowiadającego mu nagłówka w treści dokumentu. Wstawianie spisu treści. Aby wstawić do dokumentu spis treści, należy wykonać następujące czynności. Umieść punkt wstawiania w miejscu, w którym chcesz wstawić spis treści. Zwykle spis treści umieszczany jest na początku dokumentu. Ja ustawię kursor na pierwszej stronie dokumentu pod tytułem dokumentu i nacisnę kombinacji klawiszy CTRL oraz Enter. Czynność ta spowoduje przeniesienie tekstu spod tytułu na kolejną stronę i stworzy miejsce na spis treści. Zobaczmy, jak to wygląda. Tytuł został przeniesiony na osobną stronę, która powstała powyżej. Będzie to strona, na której znajdzie się spis treści.
Kolejną czynnością będzie sformatowanie tytułów oraz podtytułów stylami nagłówków od 1 do 9. Zaznaczę pierwszy tytuł, wskazuję początek tekstu, naciskam, trzymam wciśnięty lewy przycisk myszy, przesuwam kursor na koniec tekstu, zwalniam lewy przycisk myszy. Tytuł został zaznaczony i sformatuję go teraz nagłówkiem 1. Wskazuję kursorem myszy styl nagłówek 1, naciskam raz lewy przycisk myszy. Przy tytule pojawiła się cyfra 1. W podobny sposób sformatuję podtytuł. Wskazuję kursorem myszy początek tekstu, naciskam, trzymam wciśnięty lewy przycisk myszy, przesuwam kursor na koniec tekstu. Podtytuł sformatuję stylem nagłówek 2. Wskazuję kursorem myszy styl nagłówek 2. Naciskam raz lewy przycisk myszy, aby zatwierdzić ten styl. Podtytuł został sformatowany. W ten sam sposób sformatuję resztę tytułów oraz podtytułów.
Przewinę teraz dokument do pierwszej strony. Tak jak już wspomniałem, podczas formatowania tytułów i podtytułów musimy używać nagłówków, style nagłówków od 1 do 9. Jeśli tego nie zrobimy, to te nagłówki nie zostaną, tytuły nie zostaną uwzględnione podczas generowania automatycznego spisu treści. Ustawiam kursor pod tytułem na stronie, którą specjalnie stworzyłem dla spisu treści. Nacisnę teraz parę razy Enter. Aby wstawić automatyczny spis treści, kliknij w kartę odwołania. Następnie wskaż kursorem myszy przycisk o nazwie Spis treści i naciśnij raz lewy przycisk myszy. Wybieramy styl spisu treści. Ja wskażę ten pierwszy, następnie akceptujemy go naciskając raz lewy przycisk myszy. W ten sposób wstawimy przygotowany już styl spisu treści. Jeśli chcemy dokonać pewnych modyfikacji w naszym spisie treści, to podczas wstawiania tego spisu, kliknę jeszcze raz w przycisk Spis treści, musimy wybrać polecenie Wstaw spis treści. Na ekranie pojawi się okno dialogowe zatytułowane Spis treści.
Jeżeli chcesz, aby w spisie treści umieszczane były numery stron, upewnij się, że opcja Pokaż numery stron jest zaznaczona. Określ, czy numery stron powinny być wyrównane do prawej krawędzi, zaznaczając lub pozostawiając niezaznaczone pole numery stron wyrównaj do prawej. W rozwijalnej liście znaki wiodące tabulacji możesz określić rodzaj znaków wiodących dla numerów stron. Do wyboru są to następujące możliwości: kropki, myślniki lub znaki podkreślenia. Jest też opcja brak, której wybranie spowoduje, że numery stron będą pokazywane bez znaków wiodących. W liście formaty wybierz rodzaj spisu treści, który chcesz utworzyć. Możesz podejrzeć wygląd wybranego spisu treści w oknie Podgląd. W polu Pokaż poziomy wpisz liczbę poziomów nagłówków, które powinny zostać uwzględnione w tworzonym spisie treści. Jeżeli na przykład używamy w dokumencie nagłówki od 1 do 6, to możemy zażądać uwzględnienia ich wszystkich w spisie treści. Zwykle jednak umieszcza się w spisie treści tylko 3 poziomy nagłówków. Kliknij w przycisk OK. Po wykonaniu tej czynności Word utworzy spis treści i wstawi go w miejscu, w którym znajduje się kursor. Jak już wspomniałem, po utworzeniu spisu treści można wykorzystać go do szybkiego poruszania się po dokumencie. Naciśnij trzymaj wciśnięty lewy klawisz CTRL, następnie wskaż kursorem myszy odpowiedni tytuł bądź też podtytuł. Po wykonaniu tej czynności naciśnij raz lewy przycisk myszy. Po wykonaniu tej czynności zostałem przeniesiony do odpowiedniego tytułu w moim dokumencie.